5 maja przypada Europejski Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. W Polsce pod tą datą obchodzimy też Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną. Spotkanie i występy z tej okazji zapełniły we wtorek 7 maja salę teatralną Miejskiego Domu Kultury w Świnoujściu.
Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj z okazji Dnia Godności. Godności osób z niepełnosprawnością intelektualną. Miałam możliwość wcześniej, pracując z Państwem, również kooperując tutaj z panią prezes, panią Danutą Rożej, z panem zastępcą prezydenta byłym Pawłem Sójką, wspierać Państwa działania również w latach, kiedy tutaj pracowałam w Urzędzie Miasta, więc nie są te tematy dla mnie nowe i zapewniam, że tą opiekę nad Państwem będziemy sprawowali. Jak jesteście ważni dla naszego społeczeństwa, nie muszę chyba mówić. Godność każdego człowieka jest fundamentalna, niepodważalna, jest naszym prawem i my o to prawo będziemy dbać i będziemy go absolutnie przestrzegać, żebyście w naszym społeczeństwie lokalnym miasta Świnoujście czuli się jako podmioty naszego życia codziennego i naszej pracy. Także pragnę zapewnić o tym z całą mocą, z całego serca, że możecie Państwo tutaj na nas liczyć. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować Pani Danucie Rożej za te wszystkie lata ogromnego wysiłku i pracy, którą wnosi na rzecz tego środowiska w naszym mieście i zapewnić i liczyć i prosić o dalsze zaangażowanie i z nami współpracę, bo będziemy chcieli bardzo mocno o to środowisko dbać.
Jedno wydaje się być pewne, podopieczni Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną to osoby, które nie poradzą sobie bez społecznego i instytucjonalnego wsparcia. Tej zaradności jednak pragną i ciężko na nią pracują. I to od najmłodszych lat.
Do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, do pracy by się szło. Hej ho, hej ho.
Na policzku czuję pocałunek słońca, trawa się zieleni, tęcza nie ma końca, wierzbowe gałązki w dół się pochylają i puchate kotki nas sobie dźwigają. Na trawniku z wiosną zielone zagramy, chodźcie wszyscy z nami, wiosnę powitamy. Najpiękniejsza pora roku się zaczyna, już nadeszła wiosna, skończyła się zima. Na trawniku z wiosną zielone zagramy, chodźcie wszyscy z nami, wiosnę powitamy. Słychać śpiew słowika i klekot bociana, cała łąka brzęczy od samego rana. Mucha, pszczółka, osa, a nawet bąk leci. Roześmianym dzieciom słonko w oczy świeci. Najpiękniejsza pora roku się zaczyna, już nadeszła wiosna, skończyła się zima. Na trawniku z wiosną zielone zagramy, chodźcie wszyscy z nami, wiosnę powitamy. Najpiękniejsza pora roku się zaczyna, już nadeszła wiosna, skończyła się zima. Na trawniku z wiosną zielone zagramy, chodźcie wszyscy z nami, wiosnę powitamy.
Wspaniale.
Te żywiołowe oklaski to dowód uznania nie tylko dla małych artystów, ale także ich opiekunów. Kierująca pracami Stowarzyszenia w Świnoujściu Danuta Komorowska-Rożej ma nadzieję, że wsparcie ze strony władz towarzyszyć będzie kolejnym rocznikom jej podopiecznych.
W tym roku mija 35 lat, jak istnieje nasze koło. Nie robiliśmy żadnej wielkiej uroczystości. Zostawimy na 40. I 40 zrobimy z takim dużym hukiem. Ale mam nadzieję, że przez te 5 lat do tej 40 zrobimy wszystko to, co jest potrzebne dla naszych osób z niepełnosprawnością intelektualną. Że zapewnimy im w mieście to, co jeszcze jest im potrzebne, czyli mieszkanie wspomagane, czyli mały rodzinny DPS i wtedy powiemy, nasze dzieci małe, nasze dzieci duże, nasi dorośli, nasi starzy są zaopiekowani. I tego rodzicom, kadrze, a przede wszystkim władzom życzę. Dziękuję bardzo, bawcie się dobrze. Zaprosiliśmy wszystkie placówki, które mają pod swoją pieczą osoby z niepełnosprawnością intelektualną, czyli są to przedszkola integracyjne, szkoły integracyjne, szkolny ośrodek szkolno-wychowawczy i specjalny ośrodek i liceum ogólnokształcące też ma oddziały integracyjne. Także wszystkie, no i oczywiście nasze placówki.
No właśnie, bo to jest taki, można powiedzieć, widomy przekrój tego, jak liczną grupę osób, młodych osób dotyka właśnie ten problem.
To Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną no, dotyczy niby osób z niepełnosprawnością intelektualną, ale w oddziałach integracyjnych są osoby z innymi niepełnosprawnościami. I myślę, że ten Dzień Godności jest ważny nie tylko dla naszych podopiecznych, ale dla wszystkich, żebyśmy tak samo traktowali osoby niedosłyszące, niedowidzące, osoby na wózkach, osoby z innymi schorzeniami, żebyśmy dostrzegali w nich człowieka po prostu.
Powiedzmy jeszcze, jak ważne w terapii dla takich osób jest to, co dzisiaj widzimy, czyli ta wspólna radość na scenie, zabawa, ale również całkiem poważne projekty artystyczne.
No to właśnie, co pan powiedział, jak to dla nich jest ważne, jak widzimy tą radość.
Ale też radość, ja dzisiaj obserwowałam rodziców małych dzieci, którzy stali przy scenie i robili zdjęcia dzieciom, które wydawałoby się, że niewiele potrafią, a jak pięknie zachowywały się na scenie, jak występowały. Jest to radość i dla dzieciaków, i dla ich rodziców, i dla nauczycieli, terapeutów, którzy to przygotowują. Jest to, no, dla nas jest to święto, do którego się przygotowujemy długo. Te koncerty przecież są już tyle lat i za każdym razem jest coś nowego, coś innego, coś odkrywamy i w tych dzieciach, ale i w sobie chyba też.
Następuje zmiana władz w Świnoujściu i tutaj ze sceny padła ważna dość deklaracja, że ta pomoc, to wsparcie dla waszego środowiska będzie kontynuowane. Jak ważne jest to właśnie wsparcie, ta współpraca dla stowarzyszenia.
Bez tego wsparcia nie byłoby żadnej placówki, która istnieje w mieście. My nie możemy opierać się tylko na działalności, my działamy społecznie. Zarząd jest społeczny, ale żadna placówka nie działa bez pomocy miasta. My realizujemy zadania miasta, my realizujemy zadania oświatowe, my realizujemy coś, co jest też zadaniem gminy. Miasto nam przekazuje do realizacji, więc nie wyobrażam sobie naszej działalności bez dobrej współpracy z miastem, na którą liczę w dalszym ciągu.
Czego życzą sobie opiekunowie, jak pani też sądzi, bo przecież doskonale pani zna to środowisko, czego życzą sobie podopieczni?
Podopieczni życzą sobie, żeby byli traktowani normalnie, nie specjalnie, normalnie. Opiekunowie sobie życzą, jak chyba wszyscy ludzie, lepszych zarobków, żebyśmy mogli im dać. Nie zawsze to możemy. Satysfakcji z pracy, które mają i dobrych warunków do pracy, czyli powiększenia naszych placówek.
No cóż, w takim razie do tych życzeń się dołączamy i dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.